Dobrze, drodzy Państwo, witam serdecznie jako starosta lubartowski w naszej pięknej sali. Zebraliśmy się z okazji uroczystego rozpoczęcia programu zaproponowanego przez polski rząd, przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego. A ten program ma na celu wsparcie i ochronę zabytków i dziedzictwa narodowego. Ale w tym temacie myślę, że więcej informacji przybliżą nam nasi zacni goście. A wśród tych gości pozwólcie Państwo, że przywitam imiennie naszych zacnych parlamentarzystów. Witam serdecznie pana posła Krzysztofa Gutowskiego.
Dziękuję bardzo, witam Państwa.
Witam serdecznie pana posła Sławomira Skwarka.
Dzień dobry.
Jest z nami także pan poseł, pan Leszek Kowalczyk.
Witam, dzień dobry.
I jest z nami także nasz pan poseł, pan Sylwester Tułajew. Ministra Edukacji Narodowej reprezentuje pan dyrektor gabinetu politycznego, pan Radosław Brzuska. Witamy serdecznie. Są z nami także ci, którzy starali się o te środki, czyli witam serdecznie naszych burmistrzów, wójtów, no i księży proboszczów z terenu powiatu lubartowskiego. Ja nie będę przedłużał, z mojej strony tyle i oddaję głos. Zapraszam pana posła Sławomira Skwarka.
Szanowni Państwo, jako członek Komisji Kultury Sejmowej mam zaszczyt właśnie przedstawić ten program, można powiedzieć, w tej sali. Jako konserwatysta nie do końca powiem, że to słowo mi się podoba, ale rewolucyjny w ochronie zabytków. Dlaczegoż rewolucyjny można powiedzieć? Ano dlatego, że jeżeli poprzedni rząd w latach 2015, oddając władzę, przeznaczał na ochronę zabytków 80 milionów złotych, to my w 2023 roku przeznaczamy trzykrotność tej kwoty, czyli 221 milionów. Ale to tylko te dwa programy podstawowe, infrastruktura kultury i ochrona zabytków, która jest corocznie, permanentnie realizowana przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W tym roku, w 2023, w ramach Polskiego Ładu, ochrona zabytków, czyli tego naszego takiego sztandarowego programu, przeznaczyliśmy w pierwszym rozdaniu, w tym, którym tu jesteście Państwo beneficjentami, 2,5 miliona, a według obecnych 2,5 miliarda, a według obietnicy złożonej przez pana premiera Mateusza Morawieckiego kolejne rozdanie to 0,8 do 1 miliarda, łącznie około 3,5 nawet miliarda polskich złotych trafi na ochronę polskiego dziedzictwa narodowego. To epokowe, można powiedzieć, wydarzenie. Składaliście Państwo wnioski za pośrednictwem samorządów i to jest bardzo ważne. Chcę powiedzieć, że to jest również program, mogę powiedzieć, wspólnotowy. Wspólnotowy, bo musieliście właściciele, ci, którzy się opiekują, parafie, osoby prywatne, ale również samorządy, musiały się zwrócić właśnie do samorządów, żeby pozyskać te pieniądze. I za tą współpracę burmistrzom, starostom, wójtom, radom tych poszczególnych samorządów bardzo serdecznie dziękuję. Na Lubelszczyznę taki fakt, który też medialnie warto wykorzystać, bo są dzisiaj tutaj właśnie media. Powiedziałem o 80 milionach, które w 2015 roku cała Rzeczpospolita przeznaczała na ochronę zabytków. To wyobraźcie sobie Państwo, że w połowie województwa lubelskiego, czyli w okręgu, mówiąc politycznie, numer 6, w tym roku prawie 84 miliony trafiło od powiatu łukowskiego po powiat janowski, łącznie z powiatem lubartowskim. Powiat lubartowski jest bardzo dużym beneficjentem tego programu. Na 14 samorządów można powiedzieć, że uzyskał bardzo duże dofinansowanie. To ono wynosi 10 milionów 400 tysięcy blisko i jest jednym z największych pośród wszystkich tych powiatów. Powiaty sąsiednie, powiat pana Leszka Kowalczyka, Rycki, 8 milionów 660 tysięcy. Powiat puławski jest tutaj rekordzistą, pozyskał 17 milionów polskich złotych. Sąsiad, powiat świdnicki, bardzo mało, tylko 0,38 miliona, czyli 380 tysięcy. Łęczyński 3 miliony, 180 tysięcy, Opolski 5 milionów 220 i powtórzę, Łukowski, nasz z panem posłem Krzysztofem Głuchowskim, też już mieliśmy okazję wręczać promesy 12,5 miliona na 12 samorządów, które można powiedzieć są w powiecie łukowskim. Gratuluję Państwu tego bardzo serdecznie, tego wyniku, tego, że właśnie te zabytki będą, bo wszystkie tak się stało, że są to zabytki kościelne. Jeszcze jeden bardzo ważny wskaźnik, czyli dofinansowanie, poziom dofinansowania. Ten poziom dofinansowania wynosi aż 98%.
Poziom dofinansowania beneficjenta ostatecznego parafii to tylko 2%, ale jak jesteście tutaj samorządowcy, to również przecież istnieje taka możliwość, że możecie te 2% sfinansować z własnych budżetów. Tego nikt wam nie zabrania, pod warunkiem, że macie tak zwane programy ochrony zabytków na swoim terenie. Możecie to zrobić, warto to rozważyć, bo nie tylko te olbrzymie kwoty, o których tutaj powiedziałem, tworzą właśnie taką permanentną ochronę naszych zabytków, ale też te mniejsze, które permanentnie corocznie możecie przeznaczać w waszych właśnie budżetach. Gratulując Państwu, poproszę również jeszcze raz, zanim wręczymy te 10,4 miliona w formie promes dzisiaj, jeszcze raz zachęcam, bo to Wy, samorządowcy, będziecie odpowiedzialni finansowo. Na Was spoczywa rozliczenie finansowe. Odpowiadacie nie tylko przed Bogiem, historią, ale również przed ministerstwem, przed rządem polskim za właściwe rozliczenie i tego Państwu wspólnie, wspólnotowo właśnie bardzo serdecznie życzę. Nie tylko wykonania zadania, ale później go również bardzo dobrego rozliczenia na koniec dla chwały Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, dla trwania naszej kultury, dziedzictwa narodowego, jakim są zabytki. Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę w kolejności posła pana Krzysztofa Guzowskiego.
Dziękuję bardzo. Czcigodni Szanowni Państwo. O celu, przebiegu i wynikach tego programu powiedział Pan poseł Sławomir Skwarek. Ja się bardzo cieszę, myślę, że jestem wyrazicielem wszystkich tu Państwa, że dzisiaj w Lubartowie, w tak pięknym miejscu, przy takiej scenografii mamy okazję uczestniczyć w takim ważnym wydarzeniu, a więc przekazaniu promes, które finansują te Wasze zadania, o które staraliście się. Ja gratuluję wszystkim Państwu, którzy te środki otrzymali. Wierzę, że zostaną dobrze wykorzystane i będziemy się cieszyli z tego dobra kulturowego, historycznego na naszej Lubelszczyźnie. Serdecznie dziękuję Państwu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Jak już jestem prowadzącym, to poproszę, jak to powiedział pan starosta, naszego posła związanego tutaj z ziemią lubartowską, pana Sylwestra Tułajewa.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, rzeczywiście przełomowy program. Przełomowy program, bo jest skierowany właśnie i nastawiony na to, aby odzyskiwać blask właśnie naszych pięknych zabytków. Rzeczywiście na Lubelszczyźnie mamy sporo zabytków, sporo takich miejsc, które wymagają naszego wsparcia, wymagają rewitalizacji. Jak w ostatnich latach rozmawialiśmy z samorządowcami, z różnymi osobami, które zarządzają takimi obiektami zabytkowymi, te osoby zwracały nam uwagę, że nie są w stanie sami zrewitalizować tych perełek, tych pięknych miejsc, że potrzebna jest pomoc państwa, że potrzebne jest wsparcie w tym zakresie.
I rządowy program odbudowy zabytków jest właśnie odpowiedzią na te prośby, jest odpowiedzią na te liczne sygnały mieszkańców, samorządowców, przedstawicieli również Kościoła katolickiego. To jest właśnie ta pozytywna odpowiedź. My wiemy o tym, że dzisiaj jest ten historyczny czas, aby to, co dzisiaj uzyska wsparcie, uzyskało wsparcie i zostanie zrewitalizowane, służyło rzeczywiście na kolejne pokolenia. Bo to, co dzisiaj się dzieje, to nie jest na tu i teraz, ale to jest na właśnie przyszłe dwa, trzy pokolenia, jestem o tym przekonany. Lubelszczyzna otrzymała dofinansowanie z tego programu w kwocie ponad 205 milionów złotych. 205 milionów złotych trafiło na zabytki, które są zlokalizowane w województwie lubelskim. 357 obiektów zabytkowych uzyskało stosowne wsparcie. Raz jeszcze to powtórzę, to niewątpliwie przełomowy program, bo rzeczywiście nigdy nie było tak dużego wsparcia, tak dużego dofinansowania na zabytki, na to, aby właśnie te nasze perełki, lubelskie perełki odzyskały swój poprzedni blask. Bardzo chciałbym pogratulować i podziękować wszystkim samorządowcom za ich troskę o to dobro wspólne, o tą piękną współpracę z parafiami, z osobami, które zarządzają zabytkami w naszym powiecie, w powiecie lubartowskim. To rzeczywiście efekt dzisiaj mamy bardzo piękny, bo ponad 10 milionów złotych dofinansowania, wsparcia finansowego na to, aby zrewitalizować te zabytki. Dziękuję samorządowcom, że tak chętnie, ale również tak pozytywnie wnoszą, starają się o pozyskiwanie środków właśnie rządowych, z licznych programów rządowych. Jak wielokrotnie rozmawiamy z samorządowcami, podkreślają, że nie byliby w stanie realizować tych licznych inicjatyw, gdyby nie to wsparcie rządowe. I my jako tutaj jedna wielka drużyna, biało-czerwona drużyna, właśnie opowiadamy się za tą Polską powiatową. Właśnie mówimy o tym, że chcemy wspierać małe gminy, chcemy wspierać powiaty, nie tylko duże ośrodki miejskie, ale chcemy właśnie wychodzić i chcemy wspierać małe gminy, małe powiaty po to, żeby następował zrównoważony rozwój naszego kraju. I jeszcze raz dziękuję samorządowcom, że tak skutecznie pozyskują te środki z licznych programów rządowych i raz jeszcze gratuluję przede wszystkim beneficjentom pozyskanych środków. Jestem przekonany, że zostaną one wydatkowane, te środki należycie, że inwestycje będą przeprowadzone sprawnie i będziemy mogli się cieszyć właśnie tymi pięknymi, odnowionymi obiektami zabytkowymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Pan poseł przypomniał, ile na Lubelszczyźnie. Ja tylko przypomnę jeszcze tak w ramach, że Rzeczpospolita to 4800 takich wniosków dofinansowań, a ostatnio pan poseł Leszek Kowalczyk wręczał promesy dla swojego powiatu ryckiego na dofinansowanie w kwocie 8,660 tysięcy, 8 660 000, a dzisiaj wspólnie z nami wręczy w powiecie lubartowskim. Proszę bardzo, panie pośle Leszku Kowalczyk.
Szanowni Państwo, ja może tylko uzupełnię wypowiedź. Przede wszystkim gratuluję tutaj tym obiektom, że będą coraz bardziej piękne. Na pewno jest to wyzwanie dla wszystkich, którzy będą przeprowadzać te inwestycje, bo to trzeba uzgodnić z konserwatorami zabytków, ale dzięki temu, że one będą piękniejsze, powiat lubartowski będzie większą atrakcją turystyczną. Na pewno kościoły, szczególnie w tych parafiach biedniejszych, mniej licznych, te inwestycje nie odbyłyby się za pomocą samych środków, samych parafian, także tutaj na pewno zwiększymy to dziedzictwo, a wiadomo, że oprócz kościołów, oprócz tych celów sakralnych, wyznaniowych, one mają też ważne dziedzictwo kulturalne, a przede wszystkim Kościół to też Polska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo naszym posłom. Jestem zobowiązany do przekazania także bardzo serdecznych pozdrowień, bo bardzo chciał być z nami pan senator Stanisław Gogacz, ale w dniu dzisiejszym Senat obraduje, są komisje senackie i te pozdrowienia tuż przed spotkaniem dzwonił do mnie, prosił, żeby przekazać, co niniejszym czynię. A jeszcze proszę o zabranie głosu dyrektora gabinetu politycznego, pana ministra edukacji narodowej, pana ministra Czarnka, pan Radosław Brzóstka. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w imieniu Ministra Edukacji i Nauki, ale zarazem posła z województwa lubelskiego, profesora Przemysława Czarnka, mam zaszczyt złożyć gratulacje w tym szczególnym momencie, kiedy do rąk samorządowców trafią promesy podpisane przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego dzięki decyzjom parlamentu, obecnych tutaj parlamentarzystów, dzięki pracy współpracowników pana premiera. Z satysfakcją przekazujemy te środki do społeczności lokalnych. Wnioskodawcami są gospodarze gmin, ale przecież te nasze społeczności gminne, społeczności powiatowe są zarazem tymi samymi społecznościami, które stanowią parafie, które spotykają się nie tylko w naszych ośrodkach religijnych, realizując cele związane z kultem religijnym, związane z życiem religijnym, niezwykle ważne, ale te same miejsca są też, o czym już tutaj była mowa, centrami życia kulturalnego, społecznego, są miejscami międzypokoleniowych spotkań i dlatego jesteśmy przekonani, że właśnie taki program jest doskonałym zadysponowaniem środków publicznych. Zwróćmy też uwagę, że te środki na cele związane z zabytkami w tym programie inwestycji rządowych kroczą po bardzo dobrze przyjętych programach związanych z tworzeniem infrastruktury drogowej, infrastruktury społecznej, edukacyjnej, również tej kulturalnej związanej z aktualnym, bieżącym życiem kulturalnym. Ale zwracamy teraz swoje spojrzenie ku pięknu, które jest zaklęte przez wieki właśnie w tych fantastycznych budowlach sakralnych, bo jesteśmy przekonani, o czym mówił prezes Jarosław Kaczyński, że powinniśmy mieć odwagę myśleć w perspektywie tych pokoleń, o których wspominał pan poseł Tułajew, o tym, że Polska powinna wyglądać tak, jakby nigdy nie było II wojny światowej. A jestem przekonany, że jeśli ten program będzie miał kontynuację, to będziemy mogli również zobaczyć Polskę tak, jakby nie było potopu szwedzkiego. I tego życzę gminom, tego życzę parafiom. Jeszcze raz gratulując w imieniu ministra Czarnka.
No to cóż, nadszedł ten moment, ponieważ pan starosta jest beneficjentem, to my sobie pozwolimy, posłowie i pan dyrektor, że z tej kupki o wartości dzisiaj promes 10,4 miliona pozwolimy sobie wręczać. Ułożone są te tabliczki alfabetycznie, więc najpierw jak alfabet i gminy wskazują w powiecie lubartowskim, najpierw rodzinna gmina mojej mamy, czyli Abramki, pana wójta widzę. Tym sposobem powiedziałem, że nie tylko pan poseł Sylwester Tułajew jest, można powiedzieć, rodzinna jego gmina, ale pokój dzieli również Sławomir Skwarek.
Zapraszamy Panie.
Proszę przekazać, a widzę, że również na obiekcie sakralnym, obiekt sakralny to jest kompleks kościelny pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej. Jako żywło Karmel jest nam bliski, bo mamy Wolę Chłopską. O, proszę. Tak. O, między nami tak jest. I poprosimy o właściwe rozliczenie. Dziękuję. Dobrze.
Prosimy burmistrza Lubartowa.
Pierwsza dzisiaj ksiądz dziekan powiedział, że jest taka liczba 3. To dzisiaj beneficjent trzech programów, trzech dotacji, ale ta pierwsza jest za pośrednictwem burmistrza zacnego miasta stołecznego Lubartów. To proszę bardzo, o, tam tak było. A że są dzisiaj święte Jany, może być imieniny, to lepszego prezentu święta Anna sobie nie mogła wyobrazić. O, no tak. Czytaj. Dobrze.
990 tysięcy złotych dofinansowanie inwestycji gmina Niedźwiada, renowacja zabytkowych kompleksów kościelnych w gminie Niedźwiada, rządowego programu odbudowy zabytków. Niezmiernie mi miło nam było, że ta gmina otrzymała takie pieniądze.
Bogata gmina, nie stać gdzieś, pan wójt Marek kupił gdzieś.
Przedstawicieli gminy Firlej i parafii Krzemienia Polskiego Firlej.
Gmina Firlej, jak pamięć mnie nie myli, na bardzo zacny ołtarz piękny otrzymała. No,
Ubolewamy nad tym faktem, znaleźliśmy pana wójta, łączymy się w żałobie.
znaleźliśmy właśnie. O, proszę bardzo, ale to u księdza proboszcza będzie zadanie realizowane. Drewniany kościół, drewniany ołtarz. Wszystko się zgadza. I szkoda, że tylko księże proboszczu na 470 tysięcy. Tak się składa, że mamy beneficjentów dwóch diecezji, diecezji lubelskiej i diecezji siedleckiej. Tym razem diecezja siedlecka, czyli podlaska nasza, a mój dekanat, dekanat adamowski, parafia w Jeziorzanach i pana wójta nie widzę, również gmina Jeziorzany, renowacja zabytkowego kompleksu kościelnego pod wezwaniem Świętej Trójcy w Jeziorzanach, pięknie położony kościół nad rzeką Wieprz, w Dolinie, Pradolinie Wieprza. Nie ma, to chętnie pewnie ktoś weźmie te 980 tysięcy.
Kamionka. Wspólnie. Dofinansowanie inwestycji. Przeczytaj sobie.
980 tysięcy złotych. Zapraszam.
Nowe miasto, stary zabytek. Gratuluję też. Gmina Michów złożyła wniosek dla dwóch swoich zabytkowych kościołów. Jeden wniosek, remont kościołów parafialnych w Michowie oraz w Rudnie, a panu wójtowi, bo pan wójt dobrze wie, że w Rudnie jest mieszkaniec gminy Adamów czasowo oddelegowany do pełnienia posługi, czyli ksiądz proboszcz Wiesław Rumiński. Chociaż wstań, no ładnie wyglądasz, chodź tu, nie. Do zdjęcia porządek musi być. Ja? Wierzę 980 tysięcy, jakby tak. I podziękowania, bo to jeden wniosek, dwa kościoły.
Prosimy Ostrów Lubelski.
Ostrów Lubelski, ksiądz Kluska. Jest i burmistrz, tak? Jest Zonia, diecezja też siedlecka. Tak, diecezja. Znana postać, znana postać. On przyjmie pieniądze. Pana wójta Paweł Woźniak, gmina Serniki, roboty budowlane, renowacyjne przy zabytku w miejscowości Serniki, tak enigmatycznie napisane, ale prawie 1 000 000 złotych. Wiemy, o co chodzi. Zawsze mało. O więcej. PGR złożyłeś Polski Ład.
Nie ma takiego.
Wiesz? O.
Nie, to nie starosta, bo to współpracował, bo to są wnioski z powiatu. Dwa wnioski, szanowni państwo, pozyskała również Bazylika Świętej Anny, pod wezwaniem Świętej Anny. Te dwa wnioski za pośrednictwem pana starosty i to jest dzisiaj rekordzista, największy beneficjent programu z całego chyba prawie województwa. Blisko 3 miliony polskich złotych trafia do parafii Świętej Anny, ale na różne obiekty zabytkowe, czyli również na cmentarz, na kaplicę cmentarza. Beneficjentów, największy beneficjent.
Szanowni Państwo, słowo dziękuję nie wyczerpuje tego wszystkiego, co chcielibyśmy powiedzieć, ponieważ nasi przodkowie stworzyli wspaniałe dzieła, które cieszą nasze oczy i sprawiają, że człowiek, podziwiając piękno kultury, widzi, jakie wartości prezentowali fundatorzy tych obiektów.
Proszę o ciszę.
Najczęściej byli to dziedzice, byli to właściciele ziemscy, czy jak w przypadku Bazyliki Świętej Anny książę Paweł Karol Sanguszko. Świadczy o ich ogromnym umiłowaniu ojczyzny oraz o tym, jak wiara wiele dla nich znaczy. Te promesy nie są dla nas, są dla firm, które będą w naszym imieniu, także samorządu, ratować dla następnych pokoleń. Stracić, zniszczyć zabytek nie potrzeba wojny, ale wystarczy zaniechać troski o zabytek. A warunki atmosferyczne i wiele innych czynników sprawi, że nawet najpiękniejsze dzieło obróci się w ruinę. Dlatego jesteśmy niezmiernie wdzięczni za to, że ludziom, którym jest tak bardzo trudno w tych czasach trwać i realizować różne wyzwania, otrzymujemy środki z zewnątrz, które będą ratować to dziedzictwo kulturowe, które przetrwa kolejne 300 lat, jak ufamy, jak do tej pory te budynki trwały i czekały na ocalenie ich i przywrócenie im życia. I za to w imieniu wszystkich beneficjentów dziękuję Wam, samorządowcy, dziękuję Panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i wszystkim, którzy zabiegali o to, aby to dziedzictwo kulturowe ocalić dla następnych pokoleń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Prezent dla pana
Przyjmę. Dzisiaj są imieniny świętej Anny. Dziękuję bardzo. Zabrać.
Drodzy Państwo, to właściwie tyle z naszej strony. Dziękuję bardzo za obecność. Życzę sukcesu w realizacji tych trudnych inwestycji. Dziękuję.